Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz z tej strony, ze Squabera, z Inwestio. Zapraszam na rozstrzygnięcie konkursu, który był zapowiedziany, że w którym można było wziąć udział podczas Forum Finansów i Inwestycji w mijający już weekend, czyli od 10 do 11 stycznia w Warszawie na PGE Narodowym. Sporo osób się zapisało, więc będzie losowanie bardzo wartościowych nagród, dlatego że pierwsza nagroda to jest pełny pakiet edukacyjny Squabera, Squaber Premium na 360 dni, segregator inwestycyjny Squabera oraz bonusowa książka. Oczywiście osoba, która wygra, się odezwę mailowo już, żeby podać dane do wysyłki tych materiałów dodatkowych oraz podać adres, że w sensie konto w Squaberze, żebyśmy mogli te dostępy przydzielić. Druga nagroda to jest tutaj Squaber Premium na 360 dni, segregator inwestycyjny oraz bonusowa książka. Natomiast trzecia nagroda to jest Squaber na 360 dni oraz bonusowa książka, więc tutaj do tych wszystkich osób się zaraz będziemy odzywać. Natomiast losowanie zrobimy tradycyjnie, jak to już na moim kanale, za pomocą arkusza. Natomiast tutaj tylko jeszcze przypomnę, bo żebyśmy wiedzieli, co wygrywamy. Jeżeli chodzi o ten pakiet edukacyjny, to jest dostęp do tych wszystkich materiałów, które znajdują się w naszej sekcji edukacyjnej w Squaberze, czyli do tych wszystkich szkoleń, które się tutaj znajdują, do tych wszystkich warsztatów, które są również ujęte na tej stronie, więc jest tutaj materiałów bardzo, bardzo dużo. Ja kiedyś podliczyłem, że tych godzin to jest ponad kilka, czy ponad 100 godzin materiałów edukacyjnych. Natomiast oczywiście każdy sobie wybiera to, co dla niego jest istotne, więc tutaj normalnie tego nie dajemy w ramach Squabera Premium, natomiast tutaj ten pakiet edukacyjny to zawiera i co najważniejsze, osoba, która wygra tą nagrodę pierwszą, będzie miała również dostęp do wszystkich materiałów edukacyjnych, jakie się pojawią w najbliższym roku, więc to jest naprawdę bardzo wartościowa rzecz. A jeżeli chodzi o Squabera Premium, to wszystkich zapraszam oczywiście do rejestracji u nas w Squaberze w ten poniedziałek oraz we wtorek, także na naszej platformie edukacyjnej odbędą się dwa darmowe webinary, na które Was serdecznie zapraszam. Już jutro będzie top 10 spółek na 2020 rok. Portfel, który tutaj, czy strategia, którą Michał Palaczyk stosuje, to jest strategia, która dała już 60% w 4 lata, czyli on na początku roku wybiera spółki i przez cały rok są one trzymane, więc warto przyjść. A ja natomiast we wtorek o godzinie 20 będę mówił na temat trzech spółek, które już są gotowe do wzrostu według metodologii szczyty i dna wraz z omówieniem tej całej metody, tak żeby tutaj wyjaśnić, o co chodzi. Więc przechodzimy do losowania bardzo szybko i zaczynamy od końca, czyli na razie losujemy nagrodę dla osoby, czyli nagrodę trzecią, tak? Czyli osobę, która wygrała ten trzeci pakiet. Ważna sprawa, tutaj są zakropkowane niektóre miejsca, no bo oczywiście RODO nie upoważnia mnie do tego, żeby pokazywać pełny adres e-mail, natomiast ja będę wiedział, jaki to jest adres e-mail, do tej osoby się odezwę, natomiast tutaj losujemy, tak? Czyli pierwsza osoba, która teraz wygrywa, no to Jest taki mail. Ja wiem, że może trochę być to confused ze względu na to, że nie wszystko widać, ale ja dokładnie wiem, jaki to jest adres mail. To jest pierwsza osoba. Druga osoba to jest nagroda numer 2. No i teraz główna nagroda, czyli największe emocje wzbudza się teraz, tak? Czyli kto wygra pakiet edukacyjny, Squabera Premium, segregator inwestycyjny i jeszcze książkę w bonusie. No, już mi tutaj mój system. O, teraz. Ok, wszystko wiadomo. Bardzo krótkie to nagranie, bo tylko chodziło o to, żeby rozstrzygnąć. Pamiętajcie, że jak macie jakiekolwiek pytania w ramach Squabera, zapraszam do kontaktu. Już teraz zapowiadam, że podobny konkurs, choć być może w troszeczkę innej formie, jeżeli chodzi o jego rozstrzygnięcie, odbędzie się na FX Cavs, że na Invest Cavs, przepraszam, w Krakowie, które będzie w ostatnim weekendzie marca. Już teraz mówię o tym, już teraz zapraszam. Pamiętajcie, żeby znaleźć nasze stanowisko. Będziemy mieli stanowisko na pierwszym piętrze, więc będzie łatwo nas znaleźć, zlokalizować, przyjść, zostawić kontakt do siebie, żeby wziąć udział w takim losowaniu i wygrać pakiety o wartości nawet 10 tysięcy złotych. A teraz kończymy. Zostawiam Was oczywiście z życzeniem udanego weekendu, ale już za chwilę, bo o godzinie 21:50 a na moim kanale YouTube odbędzie się tutaj webinar związany z nadchodzącym tygodniem, czego się spodziewać po NFP, czy w sensie, bo NFP było w miniony piątek, czego spodziewać się po tym nadchodzącym tygodniu, gdzie Donald Trump będzie się spotykał z prezydentem Chin, z delegacją z Chin, czy tutaj będzie podpisany deal, czy też nie, więc serdecznie zapraszam już o 21:50, a teraz życzę udanego weekendu, czy weekendu, udanego wieczoru. Trzymajcie się serdecznie, cześć.